Give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner. I won't break.
Witajcie, kamcio dzisiaj wraz z siostrą Hejka. Witamy was wreszcie na odcinku z boiska. Dzisiaj będzie mega dobrze, ponieważ mamy, uwaga, wiadomości z influencerami oraz boisko. Mega połączenie. Będzie naprawdę interesujący odcinek, jakiego jeszcze nie było na YouTubie.
Dokładnie.
Na początku łapki w górę 3000 i robimy kolejną część, kolejne wyzwania piłkarskie z influencerami. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, aby nie przegapić kolejnych filmów. Spraw, aby ten przycisk stał się szary i otrzymuj powiadomienia o filmach, bo lecimy w niesamowitym tempie w górę, więc warto. No i oczywiście mój Instagram, jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam like na profilu, a tu wszystko się dzieje, on się zmienia, Instagram Darii. Również jeśli ją zaobserwujesz, otrzymasz lajki. No i uwaga, na kanale Darii jest odcinek ze mną, gdy odtwarzamy piłkarskie TikToki, więc będzie się działo również, sprawdzajcie, link macie w opisie.
TikToki. Dokładnie.
Ja już nie przedłużam i tłumaczę zasady. Dobra, słuchajcie, taką ankietę wysyłałem do influencerów, do aktorów, do piosenkarzy, do piłkarzy, do raperów, naprawdę jest tego multum, nawet do polityków. Sprawdzimy, kto odpowiedział. Sprawdzałem, czy strzelić czy w prawo, czy w lewo, czy strzelić raboną, czy strzelić słabszą nogą. Są różne takie ankiety, więc sprawdzimy, kto jak zagłosował. Ja będę strzelał według influencerów, a Daria będzie strzelała po prostu normalnie. Zobaczymy, kto wygra ten konkurs rzutów karnych. Tutaj mam kartkę. Dlaczego? Ponieważ ankieta wygasła po 24 godzinach i jeśli wejdę na daną konwersację z danym influencerem, to po prostu nie jest napisane, na co on zagłosował, ale ja byłem sprytniejszy, zapisałem sobie właśnie danych influencerów, gdzie głosowali i będziemy teraz patrzeć po prostu, wiecie, jakby po kolei. Daria nie będzie widziała, bo ja po prostu strzelam według influencerów w daną stronę, takie karne na życzenie, a ty oczywiście, tak, dokładnie, lecimy.
A ja tak jak mi się podoba.
Raz, dwa, trzy. Haha, ja zaczynam, czyli ty idziesz na bramkę, a ja sprawdzam, w który róg strzelić. Prawdopodobnie to była pierwsza ankieta, jaką wysyłałem. Okej, a więc ja będę uderzał swoją piłeczką, ponieważ Darii jest flaka, bo ona gra freestyle football. Sorry za wiatr, jeśli mnie nie słychać. Okej, a więc tak wyglądała ankieta. ZH oczywiście wyświetlił, czyli otworzył, jest napisane. Karian otworzył, ale nie ma odpowiedzi. Sitek otworzył, nie ma odpowiedzi. VBS otworzył, nie ma odpowiedzi. Paweł Dawidowicz otworzył. Damian Kądzior otworzył. Tymek Puchacz otworzył. Michał Żyro otworzył, nie ma odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź Martin Kobylański. I teraz zobaczymy, gdzie zagłosował. Zobaczcie, jak wygląda. Użytkownik Kobylański 10 głosował w swojej ankiecie. Głosował po 24 godzinach, zniknęło, ale ja mam tutaj kartkę i sobie wcześniej wszystko zapisywałem, bo przewidywałem, że tak będzie, więc spokojnie, wszystko jest ogarnięte. Dobra, moi drodzy, mam zapisane, że w prawo. No to lecimy.
Dobra, spokojnie, prawa strona bramki, nawet nie trzeba było idealnie w róg. Daria jest bramkarką, ale jej się nie udało, yeah.
Ej, może im chodziło o prawą stronę, ale z mojej perspektywy.
Nie, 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 bo ankietę dawałem z mojej. Bęk, już to tłumaczyłem. <laughs>
To co, teraz ja obojętnie jak lecę, tak?
Nie no, dobra. Tak, ty strzelasz obojętnie jak.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie będzie wyrównania. Nie ma. Uwaga, teraz, moi drodzy, będzie coś niesamowitego, bo widziałem, że jest odpowiedź pisemna. Skończyliśmy na Kobylańskim, mamy Adriana Mierzejewskiego. Bomba w środek, moi drodzy. Kurde, no to lecimy. Bomba w środek miała być. Chyba zaliczone, nie? Bo jeśli chodzi o środek, to nie aż tak mocno środek. Ej, no to Adrian Mierzejewski.
Czemu? Bo nie wiedział, że będę...
Reprezentant Polski były. Dokładnie, bo wysłałem ankietę, jak Evra stoi na bramce. W sumie pomyślał, może by było dla siostry leciutko.
O.
Ale obronione, proszę państwa, mamy 2-0. Brat wygrywa. Łapki w górę dla siostry, żeby ona właśnie wróciła do tej gry. Lecimy z kolejną ankietą. Okej, lecimy wyżej. Szymon Hołownia, dostarczone, nieotwarte. A odpowiedział w odcinku z pisania do polityków. Kto nie oglądał tych odcinków, serdecznie zapraszam, naprawdę ciekawe odcinki. Patrycja Kazadi otworzyła, ale nie odpowiedziała. Karol Kłos otworzył, Michał Daszek otworzył, Stachurski otworzył, Katarzyna Zielińska otworzyła, a Toni Królikowski otworzył. Ej, żeby nie było, że to są w ogóle fake konta, no pamiętajcie, że to są ludzie, do których pisałem wcześniej na DM-ach i mi odpowiadali, więc spokojnie. I mamy Adam Fidusiewicz, zagłosował. Nie jest napisane, więc zagłosował. Sprawdzę na karteczce. Ej, Adam Fidusiewicz napisał w lewo. W lewo, proszę państwa. No to jeśli Adam Fidusiewicz, aktor, zaznaczył, że w lewo, to strzelamy w lewo. I to jest trudniejsze, że właśnie jeśli piłka trafi do bramki, a nie będzie w lewo strzelona, to wtedy też się nie liczy. To są takie karne na życzenie influencerów. Lecimy. Nie! O kurczaczki, niestety się nie udało, moi drodzy. Wciąż 2-0 dla mnie, a Daria ma teraz strzał i też może wygrać, wybrać oczywiście, wygrać nie, wybrać może róg.
Lecimy, mam nadzieję, że w końcu trafię.
Nope.
No.
Mamy to.
Chodzi o to, nie, że to nie jest moja piłka i dlatego tak źle mi idzie, bo jest mega twarda.
To zmieniasz na czwarty strzał.
Dobra, zmieniam.
Dobra, okej, żeby nie było, że tutaj, że zmuszam moją piłkę do strzelania moją piłką.
Piłka.
Dobra, nieważne.
Jeszcze taką brudną.
Brudna?
Brudna, fest.
Nieważne. Lecimy do czwartej rundy. Okej, przesuwam. Radosław Majewski. Uwaga, tu mamy oczywiście wiadomość. Ej, nie no, Rado jest mistrzem, zawsze mi odpowiada. Lecimy. Daj w lewo i oszukaj głosowanie. Szukaj Kurde, nie rozumiem. Dałem... Czy właśnie, czy to była ankieta lewo-prawo, czy było... Daj w lewo i oszukaj głosowanie. O co z tym chodzi? Daria, czekaj, bo ja teraz nie rozumiem. Nie wiem co, nie wiem gdzie strzelić. Kurde, niech ktoś to rozszyfruje. Nie no, dziękuję bardzo panu Radosławowi Majewskiemu, oczywiście piłkarz, który grał kiedyś na przykład na Wyspach, w Lechu, w Pogoni, oczywiście na Wyspach Brytyjskich. Spróbuję oszukać w ten sposób, że spróbuję, że strzelę w prawo i strzelimy w lewo. Dobra, niech tak będzie, lecimy. Kurde no, jaki jestem słaby! Za mało filmów z boiska. Triki robiłem na początku, na wstępie, widzieliście, takie ładne, takie mniam, mniam. A teraz co? Kończysz czwartą rundę, jest 2-0 wciąż, ale no, dajemy jej szansę, żeby nie było.
No. Mówiłam, moja piłka i daje radę.
Będą większe emocje, zjeżdżaj na bramkę, ja czekam na kolejną ankietę, mam nadzieję, że dobrą odpowiedź. Uwaga, przesuwam. Sebastian Mila, kurde, legenda też znowu. I też zagłosował, moi drodzy, zagłosował, więc sprawdzam. O kurde. Tutaj była ankieta nie prawo czy lewo, tylko Rabona czy... No właśnie nie wiem, bo tu jest zapisana Rabona. Czyli głosował pan Sebastian Mila na Rabonę, więc muszę Raboną strzelić. To jest bardzo ciekawe. No kurde! Jak ja to strzeliłem? Ja pierdzielę, no niestety nie wyszło. Teraz kończysz piątą rundę. Jest 2-1.
Tak.
Co ja narobiłem? Ej, nie, nie, nie. To serio musi coś być w tej piłce. Dziś 2-0 mieć taką przewagę, ja to tak zniszczyłem. Słuchajcie, moi drodzy, mieliśmy grać 5 rund, a tu jest 2-2, więc okazuje się, że gramy rundę dodatkową.
Okej.
Druga część będzie, również mam więcej tych ankiet od influencerów, ale druga część będzie w kolejnym odcinku, jeśli wbijecie 3000 łapek w górę.
Dokładnie.
Ale teraz lecimy jeszcze dogrywkę, jest 2-2, więc lecimy, siostra. Okej, przesuwam. Monika Pyrek, skok o tyczce, o ile się nie mylę. Ładnie, ładnie atletka, też zagłosowała. Tutaj też zobaczę, jaka była ankieta. Właśnie, bo tu nie jest napisane prawo-lewo, tylko jest prawa, lewa noga. Tu jest napisana prawa noga, czyli moja lepsza, na szczęście Monika Pyrek tak zagłosowała. Więc to będzie ostatni strzał. Pokażę wam tylko tutaj, jak mamy jeszcze odpowiedzi. Dobra, tak na szybko. Mamy jeszcze raperów, aktorów i piosenkarzy, więc warto być w kolejnej części. 3000 łapek w górę i nagrywam właśnie kolejne rzuty karne. Daria, lecimy, nie? Strzał prawą nogą, mam nadzieję, że strzelę i wygram. Jej własną bronią. Kurde, co ty tam kosisz mi? Pięknie na luzie, szczęśliwą piłką oczywiście Darii. Yeah, ale ona ma właśnie teraz... Nie koś mi tam! <laughs> Zewnętrzne warunki, nic na to nie poradzimy, jeśli koszą.
To nie był wcale ładny strzał, po prostu ja nie umiem bronić.
Też racja, masz szansę więc na wyrównanie.
No.
Jeśli wyrównasz...
To jeszcze raz?
Nie, to kolejny odcinek.
Nie miał.
Wygrywam ten odcinek, moi drodzy. Jeśli chcecie kolejną część, 3000 łapek w górę i w kolejnym odcinku mam nadzieję, że się zrewanżujesz.
Mam nadzieję.
Więc kurde, wbijajcie, subskrybujcie kanał i przechodzimy do podsumowania. Okej, a więc wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę 3000 i robimy kolejną część, kolejne rzuty karne według influencerów. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, ponieważ lecimy w niesamowitym tempie w górę. Nie przegapiajcie filmów w wakacje, bo będą niesamowite, naprawdę będzie się działo. Pamiętajcie o kanale Darii, ponieważ tam wlatuje film ze mną, jak odtwarzamy piłkarskie TikToki piłkarzy, więc warto.
Tak jest.
Oczywiście Instagramy, jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam like na profilu, on się zmienia. Darii Instagram. Jeśli ją zaobserwujesz, również otrzymasz lajki, więc warto, ponieważ tam się wszystko dzieje. Wszystko, my się teraz z wami żegnamy. Dzięki, że jesteście, byliście, będziecie. Dajcie znać, czy chcecie więcej filmów z boiska.
Pa, pa.
Cześć!